Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Wyzwanie na modach i dzisiaj e, chciałam, pamiętam, zobaczyć, co jest w tej wieży. Znaczy, czy, je, czy jest coś, czy już ją tam zwiedziliśmy, czy nie, nie do końca. E, bo jeśli... Inaczej, nie ma sensu w ten sposób. Daj mi dirta. Kilka klocków sobie po prostu zbiję. Dobra. Oj, mam wrażenie, że ten mój dirt może nie starczyć. Ale to się zobaczy. Generalnie powiem wam, że teraz jest, jak to nagrywam, piętnasta czterdzieści. I dzisiaj przez cały dzień po prostu do tej godziny obudziłam się koło dziewiątej. Oglądałam YouTube'a, bo po prostu mam tyle do nadrobienia odcinków. Znaczy, nie, że muszę je oglądać, ale jakby lubię, sprawia mi to przyjemność i po prostu e, jakby jak nie mam czasu na oglądanie na YouTube'a, to wiecie, jest ta playlista do obejrzenia. Ja sobie tam wklikuję, żeby mi wkładało te filmy nieobejrzane do właśnie do obejrzenia. I o, jest skrzynka. I właśnie tak sobie robię. I potem myślę, że zbijemy tą wieżę dlatego, że ona mi przeszkadza wizualnie tutaj w tym terenie, jakby blisko naszego domu. No i wcześniej to wam powiem właśnie, że jakby po prostu nie mam czasu, to sobie zapisuję i potem to oglądam. Jakoś tam w miarę chronologicznie się staram czasami po prostu jakiś film dalszy bardziej mi się mm, ciekawiej wygląda niż poprzednie, więc wtedy wyprzedzam, ale staram się jakoś w miarę chronologicznie, co nie? I po prostu mm, dzisiaj obejrzałam chyba ze trzydzieści filmów i jakby już dawno nie miałam takiego maratonu, żeby tak długo oglądać YouTube'a i w sumie stęskniłam się za tym, ale jakby ja mam, nie wiem jak to nazwać, ale mam bardzo dużo jakby zainteresowań czy coś, w sensie, no bo nagrywam na YouTube'a, jeszcze jakby sama dla siebie też gram w gry, e, czytam książki, e, gram w gry na telefonie, e, czasami układam puzzle, e, generalnie bardzo dużo rzeczy robię różnych i po prostu czasami nie starcza mi, żeby wszystkie robić e, e, te rzeczy jakby w ciągu dnia, e, no bo musiałabym mieć chyba doba trzydzieści godzin, <laughs> żeby ja to wszystko zdążyła robić, no i jeszcze się wyspać, nie? E, I po prostu czasami nie starcza mi na to czasu. I z jednej strony mi przykro, a z drugiej to Po prostu czasami e, robię to na zasadzie, że po prostu jeden dzień stwierdzam, że no dobra, w sumie dzisiaj mam ochotę na czytanie i po prostu cały dzień czytam. Albo e, no dzisiaj mam ochotę sobie tam e, pooglądać YouTube'a, to dzisiaj oglądam YouTube'a. Albo na przykład przez, powiedzmy, e, potrafię jakby, bo to też mi sprawia przyjemność, to też jest jako takie hobby, e, na przykład m, nagrywać odcinki przez, powiedzmy, a najwięcej ile nagrałam to chyba będzie ze cztery godziny, tak mi się wydaje. Bo jednak to jest, bo zazwyczaj jakby ja nie jestem taką, takim typem osoby, który, która może przez cały dzień siedzieć przy komputerze, bo jednak e, zaczyna mnie boleć głowa i po prostu nie mogę e, zbyt długo tego robić, ale e, tyle to dam radę. E, zwłaszcza, że jakby teraz jak to nagrywam, to jeszcze mam problem dodatkowy, bo wiem, że lepiej mnie słychać, jak mam słuchawki douszne, bo na, nauszne to w ogóle nie mają, znaczy moje nie mają y, mikrofonu, bo wiem, że są takie, które mają taki specjalny mikrofon w ogóle, ale mm, moje nie mają w ogóle mikrofonu i po prostu w nich mnie by było coraz gorzej słychać, ale jakby jestem w, no, w dousznych, e, takich białych, najzwyklejszych, wiecie o co chodzi. E, tylko problem jest taki, że mam teraz zapalenie ucha, więc jakby z jednej strony fajnie mi się nagrywa i spoko, a z drugiej strony jednak mam słuchawki, więc e, chyba to nie jest zbyt zdrowe. Chociaż akurat w tym momencie mnie to za bardzo nie boli. W sensie, bo wiem, e, bo teraz jestem chora już od, e, co dzisiaj jest? E, czekaj, naprawdę. Teraz jestem chora już drugi, trzeci dzień, coś takiego. I w sumie powiem wam, że nie jest y, już tak źle, bo na początku to po prostu jak tylko się do, dotykam tego ucha y, ręką, nie wiem, czymkolwiek kładam głowę na poduszkę, czy coś, to po prostu tak mnie bolało. A teraz jest już tak, że no spoko. <laughs> Ta wieża pewnie teraz słabo wygląda. W ogóle, bo teraz z tego co widzicie jest noc, a my moglibyśmy pozabijać trochę potworów, ponieważ na przykład tamten potwór, nie widzicie tego, a ja chyba nie mam Optifine, no właśnie, ale tam jest taki potworek. A, i z tego co mi wiadomo, to tutaj jest do zrobienia taki quest. To coś i to coś i to coś i to wypada właśnie z tego. Więc yy, zaraz tam pójdziemy, bo generalnie jakby nie będę was oszukiwać, ja grałam już trochę na tych modach, w sensie w miarę ja tam kojarzę, nie jestem jakimś prosem, wiadomo, jednak nadal lamię i po prostu czasami to szkoda gadać, ale w miarę ogarniam, o co chodzi.
I po prostu wiem, że ten mob akurat, przynajmniej z moich obserwacji tak wynika, że on spawni się głównie na takich właśnie łąkach, na jakiej my mieszkamy. Po co ja w ogóle schodzę? Co... Tych to bym zabiła, wiecie, ale mam wrażenie, że oni zabiją mnie, zanim ja ich. Dobra, zrobimy tak. Tutaj. I teraz tak. A... Dobra, tylko, tylko się obejrzę, czy nie ma żadnego creepera, wiecie, bo creeper to może zrobić miłą niespodziankę. W ogóle nie czaję jakby skąd się biorą te takie ziomy, co są jakby skrzynkami, w sensie jak, jaki w ogóle jest zamysł autora tego pomysłu. Teraz wiecie co, wygląda trochę... A, myślałam, że ten się obrócił. Ta wieża jakby się nie doczytała po prostu. Wiecie, tak, <laughs> że y, mam za mało czanków i na górę się nie doczytuje. Shit, weź. A, nie, z tobą się nie zaprzyjaźnię, kolo. Sorry, ale nie. Widzę, że on mnie goni, więc sobie wejdę tu. I tak się popatrzę. Bo zniknął mi ten, co tu był. Yy. Cześć, chcesz się zaprzyjaźnić, widzę. Mogę cię lać od góry, jak ty nie możesz mnie lać. A ciebie z kolei mogę lać tak, żebyś... O, tam jest. Endermana chciałam zlać. Kurde blade. Dobra, szybko to załatwię. Potem zbiję ten kloc, bo ja wiem, że... O nie, tam zombie idą i jak one dojdą, to będzie słabo. Bo one mogą już wejść pod podwójne.
Zgiń ty i zgiń ty. A teraz tak. E, mamy problem, bo nie mam shit mieczy. Ale ech, nie wiem, czy tu nie wrzucam właśnie, bo z tych mi popadało. Kolesi. Dobra. No nie! Jakby tu nie było tych szkieletów. Kurde blade. Bez sensu. Totalnie bez sensu. Inaczej zrobię. Myślisz, że on zniknie, jak się prześpię? Czy ja mam w ogóle łuk? Coś tam jest, ale... Mm. Dobra, prześpię się. Aha, nie, prześpię się. O, dobra. Tak właśnie patrzyłam, wyglądałam, czy mogę się przespać, czy nie do końca, czy mogę, czy nie. E, dobra. I teraz tak wiem, że na pewno tego bym potrzebowała. I tak. Wy się tam palcie, a ten mi zniknął. No to shit. Bez sensu. Ale tam jest creeper, którego może bym, bym nawet spróbowała zabić, bo z niego może książka wypaść. W zależności od tego, jaki on jest. Lively Magnetic. Świetnie. O kurde! Jeszcze mi krowy zarąbał! Przecież nikt mi nie powiedział, że on tak wybuchnie na dziesięć miliardów kratek. Było tylko, że jest lively i magnetic, czyli że długo żyje. Ej, to on zabił tę krowę, czy nie? Nie, no coś tam zabił. Nie ma tam paru krów. E, dobra. Problem jest taki, że otóż, e, tak, po pierwsze, ja to jestem po prostu straszną pierdołą, wiecie, ale tragedia ze mną jest.
Okej. I teraz tak. Potrzebujemy oczywiście tych płotków i dużo dirta. Zdecydowanie dużo dirta. I teraz tak, żeby krowę zaciągnąć, oczywiście potrzebujemy pszenicy. Czego by innego. Więc otóż tak, krowa trzy, krowa trzy, halo, dziękuję. Ja wiem, że tam jest jeszcze jedna krowa, zaraz to załatwię. E, Króweczko kochana. Ty widzę, masz problem z wyjściem i nie dziwię ci się, bo ten kurde normalnie rąbnął taką dziurę. Ale że ja jestem bardzo miła, to ja ci pomogę stąd wyjść. Wcale nie dlatego, że pewnego dnia będę chciała cię zarżnąć na jedzenie. To zupełnie nie ma z tym związku. Więc chodź, króweczko, proszę, po schodkach. I teraz mogłabyś tu, na klocek, na klocek i tu, do mnie. I teraz tak. E... No nie! Wejdź! Ja to jestem geniuszem po prostu wszystkiego. Tam tak gdzieś polazła, czy to ta? Chyba ta. E, dobra. I teraz mam problem w postaci wielkiej dziury w glebie. Ale wykopię sobie węgiel. Są plusy ujemne i plusy dodatnie, znaczy minusy ujemne i minusy dodatnie w tym wypadku. To jest ten wielki minus, bo mam wielką dziurę w ziemi, ale z drugiej strony mogę wykopać węgiel. I też widziałam, że mój drogi Creeper odkrył tu jakąś piękną jaskinię, yy, którą się przejdę, żeby znaleźć takie oto żelazo. Na przykład. Z tego co yy, słyszę, to jest to dość duża jaskinia. O Jezus Maria!
Tak się nie powinno zdarzać. E, dobra, ja sobie zrobię, wiecie, e, waypoint. Ta, waypoint, ja otworzyłam plecak, gratulacje. Jaskinia. I wrócę sobie do... E, ostatnią śmierć możemy usunąć. Co to jest? E, dobra. I wrócimy do bazy. I wiecie co, skończę odcinek po prostu, bo to jest po prostu porażka jakaś. E, więc tak. Mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subskrypcję. E, no dzisiaj to na tyle. Jezus! Człowieku! Weź ty! Kur... Porąbało cię! Wezmę zboże. Zdecydowanie nie chcę się z nim zaprzyjaźnić. Ale to dlatego, że był, tamten był taki, wiecie, przyciągający, bo normalnie da się... Właśnie. Mm, więc no. E, mam nadzieję, że podobało... Nie wiem, czy to już mówiłam. Powiem jeszcze raz na wypadek, potem normalnie mnie przestraszył. E, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, to oczywiście... <gasps> Kurde! No to świetnie. Ja to jestem taka świetna w pokonywaniu creeperów. Wiecie co? Mam dość tej gry. Pa!